Umowa między Politechniką Wrocławską a NOT, mimo że podpisana w piątek 13, przyniesie uczelni więcej pozytywów niż minusów. Wśród zaproszonych gości rektorzy Politechnik Gdańskiej, Łódzkiej i Poznańskiej.
Podpisywana dzisiaj umowa pomiędzy Konferencją Rektorów Polskich Uczelni Technicznych a NOT-em jest podsumowaniem pewnej naszej współpracy prowadzonej dłuższego czasu i wskazanie kierunków na przyszłość. Przede wszystkim NOT to jest organizacja, która zrzesza wiele firm, promuje technikę i zależy im na tym, żeby, a zwłaszcza tym, którzy w NOT-cie są zrzeszeni, żeby mieć dobrych, prawdziwych inżynierów. Dzisiaj zawód inżyniera jest zawodem zaufania publicznego w wielu miejscach, natomiast trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Dzisiaj wszyscy prawie się biorą za kształcenie inżynierów, nie mając infrastruktury, nie mając kompetentnych ludzi, nie mając odpowiednich podstaw. Dlatego my chcemy kształcić prawdziwych inżynierów i to rzeczywiście tak jest, że z NOT-em będziemy dbali o to, żebyśmy kształcili prawdziwych inżynierów.
Celem tego kontraktu jest przeciwdziałanie bezrobocia wśród inżynierów w Polsce. Oprócz tego odbyły się obrady m.in. o współpracy z uczelniami z Niemiec i z Ukrainy. Dyskutowano także na temat nowelizacji ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym.
Są to dwa ciała, które powinny ze sobą współpracować. Jedne kształcą, a drugie skupiają ludzi, którzy otrzymali tytuł inżyniera, pracują w różnych miejscach, a więc współpraca taka, żeby byli dobrze kształceni inżynierowie, którzy potem idą do praktyki gospodarczej, a my wiemy, jakie są w dużej mierze potrzeby tej gospodarki, a z drugiej uczelni, którzy właśnie przygotowują tych młodych ludzi, jest jak najbardziej potrzebna. Chcemy w dużej mierze po pierwsze pokazać, że jeśli chodzi o zawody inżynierskie, to tutaj praca jest, jeżeli będą odpowiednio przygotowani do tego, jakie jest zapotrzebowanie polskiej gospodarki, ale z drugiej strony ta gospodarka też musi umieć sformułować swoje wymagania.
Pozostaje nam liczyć, że dane słowo przez uczelnie techniczne i Naczelną Organizację Techniczną nie będą obietnicami bez pokrycia. Studenci aspirujący do zawodu inżyniera rozliczą ich jako pierwsi, oby zdecydowana większość z nich była zadowolona.